Witajcie moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie takie krótkie wideo informacyjne. Moi drodzy, może zastanawiacie się, dlaczego tak mało i tak rzadko wrzucam jakieś nagrania na ten kanał, wykłady biblijne. E, Dlatego chciałem Wam się wytłumaczyć, że od kilku miesięcy e, mam inny kanał, również biblijny i prawie że sto procent czasu poświęcam właśnie tamtemu kanałowi i osobom, z którymi mam kontakt, które potrzebują poznania Słowa Bożego czy wyjaśnienia czegoś. Dlatego na tym kanale jest tak mało nagrań i chciałbym w dzisiejszym wideo, moi drodzy słuchacze i oglądacze, jeżeli chcecie dalej zgłębiać Słowo Boże, jeżeli chcecie poznawać Biblię, jeżeli chcecie poznawać charakter Boga i to wszystko, co jest w Piśmie Świętym napisane, co jest nam potrzebne do zbawienia, to zapraszam Was bardzo serdecznie na ten drugi kanał. Kanał nosi nazwę Drzwi Prawdy. W opisie tego filmu będzie link i jeżeli chcecie właśnie dalej zgłębiać Słowo Boże, zapraszam Was na tamten kanał. Proszę, abyście tego kanału nie odsubskrybowali, dlatego że w ostatnich miesiącach przez cały ten cyrk, który się na świecie odbywa, głoszenie Słowa Bożego stało się bardzo niewygodne. Niektóre kanały w ogóle YouTube zlikwidował, niektóre zostają często po prostu blokowane i nie mogą nagrywać przez tydzień, dwa. Nie wiem, co będzie z tamtym kanałem. Dopóki mogę, głoszę Słowo Boże. Jeżeli mnie tam zablokują, zamkną, wtedy wrócę automatycznie na ten kanał. Na tamtym kanale jest dużo, dużo różnych wykładów na temat Słowa Bożego. Myślałem nawet, żeby te wszystkie wykłady również, które są na tamtym kanale, przerzucić na ten kanał. No ale jest to, powiedzmy sobie szczerze, bez sensu, prawda, żeby dwa razy to samo wrzucać. Dlatego wszystkich, którzy tutaj trafią na ten kanał, odsyłam na razie do tego głównego kanału i jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, czy chcieli, będziecie, będziecie się chcieli ze mną w jakiś sposób skontaktować, to będę chciał, starał się pamiętać, żeby w opisie każdego nagrania był numer mail do mnie, więc zawsze możecie napisać, ewentualnie gdybyście chcieli później porozmawiać, mogę Wam podać numer telefonu. No i chyba tyle z mojej strony. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Czytajcie Biblię, poznawajcie Słowo Boże, a jeżeli chcecie mnie oglądać i słuchać moich wykładów, zapraszam ten drugi kanał. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie wszystkich. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Niech Bóg ma Was w swojej opiece i prowadzi Was. Do usłyszenia, do zobaczenia.